Witam Państwa, nazywam się Maciej Hołuj i będę miał przyjemność prowadzenia nowego programu sportowego w telewizji iTV Myślenice. Do studia będziemy zapraszać sportowców, trenerów i działaczy. Zapraszam serdecznie, Wrzuć na sport. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Wrzuć na sport. Dzisiaj w naszym studio gościmy dwoje wspaniałych karateków, panią Iwonę Maksimowską oraz pana Andrzeja Winiarskiego. Oboje reprezentują Myślenicką Akademię Karate Byakko i chciałbym zacząć rozmowę z Państwem od tego, aby poprosić o przedstawienie dyscypliny sportu, którą uprawiacie, bo karate być może, że jeszcze ciągle jest jakąś dyscypliną niszową, która nie jest aż tak popularna jak piłka nożna czy siatkówka. Dlatego bardzo proszę o zaprezentowanie swojej dyscypliny sportu. Na czym polega i co to w ogóle jest karate?
Karate wywodzi się z Japonii. Jest to sztuka przede wszystkim walki. Jakby okraszona tym, że jest też rywalizacja między zawodnikami, tak żeby dla większego sprawdzenia się, ale tutaj utrzymujemy, że nie jest to jakby sport walki, ale jest to sztuka walki, która jakby na celu przede wszystkim ma nie tylko wzmocnić nas fizycznie, ale także i sferę taką, powiedzmy, duchową, czyli niepoddawania się i charakteru, radzeniu sobie z jakimiś wszystkimi wszelkimi problemami życia codziennego. Także karate jest jakby taką dyscypliną, gdzie ta rywalizacja dopiero później wchodzi, tak? Nie jest od razu takim sportem, gdzie już jesteśmy nastawieni na wynik, jesteśmy bardziej zdolni do tego, żeby poprawiać samego siebie, doskonalić samego siebie.
Rozumiem. Jak oglądamy walki karate, to tam się bardzo dużo dzieje. Pada dużo ciosów. Nie wiem, słyszałem, że jest taka odmiana karate, gdzie te ciosy muszą być wstrzymywane, żeby nie zrobić szkody przeciwnikowi. Ale jest też taka odmiana, gdzie te ciosy padają, Iwona?
Tak, na przykład w naszym karate. To jest karate pełnokontaktowe i tam nie wstrzymujemy ciosów przed przeciwnikiem, tylko używamy 100% siły.
No powiedz coś na ten temat.
Czy macie jakiś ochraniacz na sobie, żeby te ciosy nie były tak dotkliwe, czy...
Generalnie my teraz startując w seniorach powyżej 18 roku życia, startujemy bez ochraniaczy. Nie mamy ani piąstkówek na dłoniach, ani ochraniaczy na piszczele. Mężczyźni tylko mają suspensoria, a kobiety ochraniacze na piersi. To wszystko.
Powiedz mi zatem, czy po takim turnieju, jak wyjeżdżasz z turnieju, to przyjeżdżasz do domu i woda borowa jest w akcji na te siniaki, na to wszystko, czy
Jest trochę siniaków, ale nie przesadzajmy.
nie przesadzajmy? Słuchajcie, chciałbym też zapytać, bo skoro karate to jest taka dziedzina sportu, gdzie się dużo dzieje, gdzie padają ciosy, dlaczego wybraliście akurat taką dyscyplinę sportu, skoro jest do wyboru tyle innych ciekawych, na przykład kręgle?
<laughs> W kręglach mniej się dzieje.
Mniej się dzieje, tak. I bezpieczniej.
To różnie zależy, jak kto trzyma kulę.
O, czy ja wiem, karate nie jest niebezpieczne. To tylko
A jaka motywacja?
Znaczy ja może zacznę tak, że to nie jest to jakoś tak celowane, można powiedzieć, od razu w karate, bo powiedzmy, że zaczynało się od tego, co było powiedzmy w okolicy wtedy, tak? Ja zaczynałem w 96 roku, gdzie tak na dobrą sprawę nie było za dużego wyboru. Piłka nożna oczywiście była, ale była w takim powiedzmy opłakanym stanie, gdzie nikt się tam nie chciał pchać za bardzo. Także jak pojawiła się, jakby można powiedzieć, pierwsza szkoła karate w moim rejonie, a pochodzę z Trzebini, to rodzice no, tak na dobrą sprawę zapisali mnie tam, poprawiając moją sprawność, bo były tam powiedzmy pewnego rodzaju różne anomalie. Nie było tak od początku fajnie, sprawnie i super.
Mhm.
Także początki były na początku takie, że w dużej mierze chciałem poprawić swoją sprawność, albo tak na dobrą sprawę rodzice chcieli, żebym był bardziej sprawny.
I potem już poszło, tak?
A to się potem przerodziło tak, że odnalazłem jednak swój cel w sportach indywidualnych bardziej, mogłem się wtedy sprawdzić. Bardziej na tym mi zależało i poszło dalej.
A od kiedy jesteś w Byakko?
W Byakko jestem od 3 lat.
Od 3 lat.
Mhm.
Iwona, twoja motywacja do podjęcia tutaj jest, w przypadku kobiety to jest taka, no bardziej mnie to ciekawi, dlaczego kobieta akurat...
karate nie męskie?
Nie, nie damskie, no, mniej damskie powiedzmy.
<laughs> Znaczy nie damskie, przepraszam. <laughs> Bardziej męskie.
No.
No ja praktycznie w sumie nie wiedziałam, że chcę trenować karate, ale jechałam kiedyś z mamą i zobaczyłam plakat i nie wiem, osoby w kimonach mnie zafascynowały. Pojechałyśmy na pierwsze takie spotkanie organizacyjne. Tam poznałam swojego przyszłego trenera. Tam opowiadał o karate i tak jakoś chciałam spróbować.
Czyli względy wizualne, tu strój zadecydował w twoim przypadku.
No niekoniecznie.
<laughs>
Chciałam spróbować, poszłam na pierwszy trening i już tak zostałam.
A w Byakko jesteś od kiedy też? Jak długo?
Od 2,5 roku
Od 2,5 roku. Słuchajcie, no nie da się ukryć, że jesteście parą, która odnosi ostatnio duże sukcesy w tej dyscyplinie sportu. Iwona, ty jesteś mistrzynią Europy i mistrzynią Polski.
Europy.
Andrzej jest mistrzem Polski, tak, i międzynarodowym mistrzem Austrii.
Mhm. Tak.
W Mistrzostwach Europy miał zawsze pecha, bo znajdował się na najgorszym miejscu, czyli tym zaraz za pudłem, na czwartym miejscu. Ale to jest ciągle bardzo dobry wynik.
Tak.
Słuchajcie, chciałbym was prosić, żebyście w tej chwili opowiedzieli o tych sukcesach. Interesuje mnie, gdzie, kiedy, czy macie jakieś wspomnienia, jakaś szczególna walka w drodze do tego sukcesu. Może Iwona.
Kurczę, ciężko tak wybrać jedną walkę.
Powiedz może na początku, gdzie to Mistrzostwo Europy zostało zdobyte przez ciebie i to Mistrzostwo Polski.
Tak, Mistrzostwo Europy zdobyłam w tym roku, w maju, we Wrocławiu. Odbyły się Mistrzostwa Europy, nie pamiętam już które. Które? Pamiętasz? Nie.
Nieważne które, gdzie?
<laughs> We Wrocławiu.
We Wrocławiu, czyli u nas w Polsce.
Tak jest.
36.
I zdobyłam mistrzostwo w kategorii plus 65, czyli najcięższa kobiet.
Droga do tego sukcesu, ile walk wygrałaś?
4 walki.
4 na 4?
Tak.
No super. Świetnie. A ty, Andrzeju?
Ja powiedzmy te pierwsze jakieś takie największe sukcesy to już prawie 10 lat temu osiągałem. Nie powiem, że teraz są jakieś, można powiedzieć, mniej smakujące, bo start sam w Mistrzostwach Europy, czy tak jak teraz przyszły start w Tokio, na pewno jest, o czym jeszcze porozmawiamy, tak, jest na pewno takim niezłym kąskiem, ale tak na dobrą sprawę
O czym jeszcze porozmawiamy? Te Mistrzostwa Polski są te świeże, najświeższe.
najświeższe, znaczy moje najświeższe Mistrzostwo Polski, które miałem, to było w 2014 roku.
A teraz startowałeś w Mistrzostwach Polski?
Teraz nie, teraz nie, teraz nie.
Teraz nie.
Taka walka, która jakby na dobrą sprawę, można powiedzieć w moim przypadku odmieniła i jeszcze jakby powiedzmy byłem w stanie zrobić krok w przód, to był 2018 rok, właśnie Mistrzostwa Europy, gdzie w walce o wejście do właśnie pierwszej czwórki walczyłem z 30 kilo od siebie cięższym Bułgarem, który był jakby wtedy faworytem też do przejścia i do zdobycia.
Nie udało się, tak, wygrać.
I wtedy właśnie z nim wygrałem.
A wygrałeś.
No tak, wtedy z nim wygrałem.
O czwarte miejsce walczyłeś?
Wtedy tak jakby o wejście do czwórki. Tak.
Rozumiem.
Mhm.
Iwona, jeszcze wspomnijmy o Mistrzostwie Polski, bo to jest najświeższy twój tytuł, tak? Sprzed?
Miesiąca?
Miesiąca? Chyba nawet niecały miesiąc.
No właśnie, powiedz o tym. Gdzie były zawody rozgrywane?
Również we Wrocławiu.
Też we Wrocławiu.
Tak, <laughs> dokładnie.
Szczęśliwy Wrocław dla Ciebie.
Mistrzostwa Polski Open, czyli bez podziału na kategorie wagowe. Czyli tam startują wszystkie kobiety i mężczyźni w jednej kategorii, bez podziału na wagę. Czyli możemy walczyć i z cięższym, i z lżejszym, zależy jak są ułożone drabinki. Miałam też 4 walki, które wygrałam. No, najcięższa walka to na pewno była walka o finał, bo walczyłam z dziewczyną, która w innej organizacji jest wicemistrzynią świata. Jest dużo lżejsza ode mnie, no ale naprawdę miała serducho do walki i była naprawdę zacięta.
Postawiła się, to się mówi.
Tak.
Słuchajcie, no, sukcesy sukcesami, ale one mają swoją konsekwencję, przekładają się na to, że wy w tej chwili jesteście w kadrze narodowej i wyjeżdżacie na Mistrzostwa Świata w karate do Tokio, tak?
Tak jest.
Czyli do ojczyzny tej dyscypliny sportu, do kolebki.
Kolebki karate, tak.
Powiedzcie, z jakimi nadziejami, kiedy te mistrzostwa będą rozgrywane?
Za tydzień, tak?
Za tydzień już.
Za półtora tygodnia. Nie wiem, co my mamy dzisiaj środę.
Za półtora tygodnia.
Czyli podejrzewam, że kiedy nasz wywiad zostanie wyemitowany, to już będziecie po Mistrzostwach Świata i przywieziecie złote medale ze sobą.
No, taki jest plan.
Taki jest plan.
<laughs>
To już nie pytam, z jakimi nadziejami jedziecie, bo jak jest taki plan, to wiemy, o co chodzi.
Tak.
Słuchajcie, chciałem was jeszcze zapytać o jedną rzecz, ponieważ jesteście też, oprócz tego, że jesteście czynnymi zawodnikami, jesteście też trenerami w Myślenickiej Akademii Karate Byakko. Powiedzcie mi, gdyby ktoś w tej chwili chciał zacząć przygodę z karate, na przykład ja, w wieku 78 lat, czy to jest możliwe?
Oczywiście.
A dzieciaki, od kiedy możemy zacząć trenować naszą pociechę na przykład?
Dzieci od 5 roku życia przyjmujemy do klubu.
I macie takich, tak?
Tak.
Mamy takich.
Jak wygląda trening z takimi dziećmi? Od czego zaczynacie?
Andrzej.
To ja, tak. Dobrze. Taki trening przede wszystkim musi być też nastawiony na to, żeby dzieci czerpały przede wszystkim zabawę z tego, przyjemność, tak? Czyli to też nie może to wyglądać tak, żebyśmy katowali te dzieci mnóstwem ilością technik od razu, tak jak powiedzmy dla kogoś starszego, dorosłego lub jakiegoś nastolatka. Także jest to przeplatane z różną ilością różnych zabaw, tak żeby cały czas takie zainteresowanie i ciekawość takiego dzieciaka.
Dużo macie?
Ale zabaw z elementami karate.
Tak.
Tak.
Z karate, oczywiście.
<laughs> Oczywiście, tak.
Dużo macie dzieciaków w tej chwili pod swoją opieką? Dużo garną się myślenickie dzieciaki do karate?
No jest sporo. Ja akurat prowadzę wszystkie te sekcje dookoła Myślenic. W Jaworniku, w Pcimiu, w Mszanie Dolnej i w Wiśniowej.
Aha, bo macie filię, tak?
Mhm.
Tak, i tam jest naprawdę duże zainteresowanie.
Czyli rozumiem, że jeśli za 30 lat Iwona i Andrzej zakończą swoje kariery, to będą następcy.
Nie zakończę. <laughs>
Nie zakończą. To może tym optymistycznym elementem zakończmy rozmowę z wami. Życzę wam dużego sukcesu na Mistrzostwach Świata. Trzymam za Was kciuki, tak zresztą jak i nasi widzowie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
To tyle na dzisiaj. Zapraszamy oczywiście na następny odcinek, w którym spotkamy się z załogą rajdową Kacper Wróblewski i Kuba Wróbel. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.